Czy znacie to uczucie, gdy mówicie coś ważnego, a ludzie tylko kiwają głową z grzeczności, ale widzicie w ich oczach, że nie wierzą? Przez lata opowiadałem rodzinie i przyjaciołom o mojej porannej rutynie, o tym, jak zmieniła moje życie po 70. Patrzyli na mnie ze współczuciem, jakbym był staruszkiem, który wmawia sobie cuda. Moja córka mówiła, tato, to dobrze, że masz swoje nawyki, ale słyszałem w jej głosie pobłażanie. Wnuki uśmiechały się grzecznie, ale widziałem, że myślą, dziadek znowu o tym samym. Aż pewnego dnia wszystko się zmieniło. Przyjechali na święta i zobaczyli mnie przy pracy w ogrodzie. Kopałem rabaty, nosiłem worki z ziemią, śmiałem się i żartowałem. Córka zatrzymała się w pół kroku i powiedziała, tato, jak ty to robisz? Rok temu ledwo wychodziłeś z domu, a teraz? Wtedy usiedliśmy przy stole i po raz pierwszy naprawdę mnie wysłuchali. Pokazałem im, krok po kroku, co robię każdego ranka. I wiecie co? Zaczęli próbować. A potem przyszli ich przyjaciele. Potem sąsiedzi. Wszyscy chcieli poznać tę sztuczkę 78-latka, który czuje się jak nowy człowiek. Dziś chcę podzielić się z wami tym samym, co pokazałem mojej rodzinie. To nie jest magia, nie jest to żadna droga medycyna. To proste kroki, które nasze babcie i dziadkowie znali, zanim świat zapomniał o mądrości pokoleń. To rzeczy, które kosztują tyle co kilka groszy, ale dają więcej niż najdroższa pigułka. W tym filmie pokażę wam dokładnie, co robię każdego ranka, żeby wstawać z łóżka z energią, myśleć jasno jak za młodu i cieszyć się każdym dniem jak prezentem, którym naprawdę jest. Pamiętam ten czas, gdy każdy poranek był walką. Otwierałem oczy i od razu czułem ciężar w całym ciele. Kolana bolały, plecy sztywne, w głowie mgła. Potrzebowałem pół godziny, żeby zebrać siły i wstać. Potem siedziałem na brzegu łóżka, zastanawiając się, czy w ogóle mam ochotę zaczynać kolejny dzień. Córka przynosiła mi leki, tabletki na to, pigułki na tamto. Lekarz tylko dodawał kolejne do listy. Myślałem, że tak już zostanie do końca. Że to jest cena za długie życie. Ale coś we mnie się buntowało. Moja żona, niech spoczywa w pokoju, zawsze mówiła, Boże dał nam ciało, które potrafi się samo leczyć, tylko musimy mu w tym pomóc. Pamiętałem, jak jej rodzice dożyli 90 w pełni sił, bez góry lekarstw. Jak mój dziadek w wieku 80 lat jeździł rowerem do kościoła każdej niedzieli. Co oni robili inaczej? Co my, współczesne pokolenie, zgubiliśmy po drodze? Zacząłem pytać starszych znajomych, tych nielicznych, którzy wciąż są sprawni i energiczni. Rozmawiałem z panią Heleną, która ma 85 lat i sama jeszcze piecze chleb. Z panem Stefanem, który w swoje 82. urodziny poszedł na pielgrzymkę do Częstochowy.
Każdy z nich miał swoją tajemnicę, ale gdy zacząłem łączyć kropki, zobaczyłem wzór. Wszyscy robili podobne rzeczy każdego ranka. Proste rzeczy, które my, pochłonięci nowoczesnym życiem, porzuciliśmy. Pierwsza rzecz, którą odkryłem i która zmieniła wszystko, to sposób, w jaki się budzę. Przez lata włączałem radio od razu, jak tylko otworzyłem oczy. Myślałem, że wiadomości i muzyka pomogą mi się obudzić. Ale pan Stefan powiedział coś, co mnie zaskoczyło: pierwsze myśli dnia są jak fundamenty domu. Jeśli są chaotyczne, cały dzień będzie chwiejny. Postanowiłem spróbować jego metody. Rano, gdy budzik dzwonił, nie sięgałem od razu po radio. Leżałem spokojnie przez chwilę, słuchając własnego oddechu. Czułem, jak powietrze wpływa do płuc i wypływa. Liczałem 5 długich oddechów, zanim w ogóle się poruszyłem. To brzmi tak prosto, prawda? Ale macie pojęcie, co to zrobiło z moim umysłem. W tych pierwszych minutach, gdy jeszcze jesteście między snem a jawą, wasz mózg jest jak gąbka. To, czym go napełnicie w tym momencie, wpłynie na cały dzień. Jeśli wpuścicie natychmiast chaos wiadomości, niepokojące informacje, głośne dźwięki, umysł automatycznie wchodzi w tryb stresu. Ale gdy dajecie mu te kilka minut ciszy, spokoju, świadomego oddechu, wszystko zmienia się. To jak różnica między gwałtownym wyrwaniem z łóżka a delikatnym obudzeniem przez kogoś, kto was kocha. Po tych 5 oddechach otwieram oczy powoli. Nie zrywam się, nie skaczę. Patrzę na sufit, na światło wpadające przez okno. Myślę o czymś przyjemnym, może o wnukach, może o kwiatach w ogródku, może o ptakach za oknem. Ta prosta praktyka sprawiła, że przestałem budzić się z niepokojem. Teraz budzę się z ciekawością, co przyniesie ten nowy dzień. Potem przychodzi drugi krok, który wydawał mi się dziwny, gdy pierwszy raz o nim usłyszałem. Pani Helena powiedziała, jak wstajesz, zacznij od stóp. Nie rozumiałem, o co jej chodzi. Ale pokazała mi. Zanim wstanie z łóżka, siedzi na brzegu i masuje sobie stopy. Po prostu ściska je, naciska kciukami różne punkty, kręci palcami. Pomyślałem, co ja mam do stracenia. Następnego ranka, po tych 5 spokojnych oddechach, usiadłem na brzegu łóżka i zacząłem masować stopy. Najpierw były zimne, sztywne. Ale po minucie poczułem, jak rozgrzewają się pod moimi palcami. Krew zaczęła krążyć. A potem stało się coś niesamowitego, poczułem energię płynącą w górę nóg, jakby ktoś włączył prąd. Nasze stopy to mapa całego ciała. Nasi przodkowie wiedzieli o tym od wieków, zanim medycyna to odkryła. Każdy punkt na stopie łączy się z jakimś organem, jakąś częścią ciała. Gdy masujecie stopy rano, budzicie całe ciało od dołu. To jak zapalanie świateł w domu, pokój po pokoju, zamiast nagle włączyć wszystkie na raz i oślepnąć. Spędzam może 3 minuty na tym masażu.
Nie muszę znać wszystkich punktów refleksologicznych, po prostu naciskam różne miejsca, szczególnie tam, gdzie czuję napięcie. Pięty, środek stopy, palce. Kręcę każdym palcem delikatnie. To jest jak powitanie z własnym ciałem, jak powiedzenie: dzień dobry, dziękuję, że jesteś, zaopiekuję się tobą. Od czasu, gdy zacząłem to robić, znikły poranne bóle kolan. Przestałem potykać się przy pierwszych krokach. Moja równowaga się poprawiła. A najlepsza? Te 3 minuty to czas tylko dla mnie, spokojny moment, zanim dzień naprawdę się zacznie. Trzecia rzecz, którą robię, to coś, co pan Stefan nazwał obudzeniem kręgosłupa. Pamiętam, jak pokazywał mi to w swoim domu. Wstał z krzesła, wyprostował się i zaczął bardzo powoli skręcać tułów w prawo, potem w lewo. Nie gwałtownie, nie z siłą, jak łagodna spirala. Powiedział, kręgosłup to rzeka życia. Jeśli rzeka jest zablokowana, wszystko usycha. Miał rację. Nasz kręgosłup to nie tylko kości, to autostrada, którą płyną wszystkie sygnały między mózgiem a resztą ciała. Gdy jest sztywny, zablokowany, te sygnały nie mogą swobodnie przepływać. Dlatego czujemy się zmęczeni, wolni, jakby wszystko działało przez mgłę. Więc po masażu stóp wstaję powoli i robię te delikatne skręty. Ręce luźno wiszą, głowa podąża za ciałem. Skręcam się w prawo, tak daleko, jak to komfortowe, nie zmuszam, nie ciągnę. Czuję, jak każdy kręg kręgosłupa delikatnie się porusza. Potem to samo w lewo. Robię to może 10 razy w każdą stronę. Całe ćwiczenie trwa nie więcej niż 2 minuty. Co się dzieje? Płyn międzykręgowy zaczyna krążyć, mięśnie wokół kręgosłupa się rozciągają, wszystko się rozluźnia. To jest jak olejenie mechanizmu, który przez noc się lekko zesztywniał. Pamiętam, jak pierwszego tygodnia słyszałem delikatne trzaski w plecach. To nie było nic złego, to był dźwięk rzeczy wracających na swoje miejsce. Teraz, po roku robienia tego codziennie, moje plecy są bardziej elastyczne niż 10 lat temu. Mogę się schylić, podnieść coś z ziemi bez jęku bólu. Mogę siedzieć prosto bez wysiłku. To małe, dwuminutowe ćwiczenie oddało mi wolność ruchu, której myślałem, że straciłem na zawsze. Czwarty krok to coś, co początkowo wydawało mi się zbyt proste, żeby miało znaczenie. Ale pani Helena przysiągła, że to fundament wszystkiego. Szklanka czystej wody, wypita powoli, małymi łyczkami, zaraz po obudzeniu. Nie herbata, nie kawa, nie sok, woda. Po prostu woda. Powiedziała, przez noc twoje ciało wysycha jak ziemia latem. Rano musisz je najpierw nawodnić, zanim wsypiesz do niego cokolwiek innego.
Brzmiało to logicznie. Nasze ciało składa się głównie z wody. Mózg to 75% wody. Gdy jesteśmy odwodnieni, nawet lekko, wszystko zwalnia, myślenie, trawienie, krążenie. Więc zacząłem. Każdego wieczoru przygotowuję szklankę wody i zostawiam przy łóżku. Rano, po masażu stóp i skrętach kręgosłupa, siadam wygodnie i piję tę wodę. Nie połykam jej szybko, sączę, małymi łykami, jakby to był najcenniejszy napój. Czuję, jak spływa przez gardło, jak budzi wnętrze ciała. Często dodaję plasterek cytryny, którą kroję wieczorem i zostawiam przykrytą. Cytryna dodaje trochę witaminy C i pomaga obudzić trawienie. Ale najważniejsza jest sama woda. Czuję dosłownie, jak po każdym łyku mgła w głowie się rozjaśnia. To nie wyobraźnia, to prawdziwa reakcja mózgu na nawodnienie. Od kiedy zacząłem pić wodę rano, zniknęły poranne bóle głowy. Skóra stała się bardziej elastyczna. Znikły problemy z zaparciami, które męczyły mnie przez lata. A najlepsze, czuję się czujniejszy, bardziej obecny od pierwszej godziny dnia. Nie potrzebuję już trzech kaw, żeby ruszyć. Jedna szklanka wody robi więcej niż wszystkie stymulatory razem wzięte. Piąty krok to coś, czego nauczyłem się od mojego starego kolegi z wojska, pana Tadeusza. Ma 81 lat i wciąż startuje w lokalnych biegach. Jego sekret. Zimna woda. Powiedział mi, budź ciało szokiem, ale delikatnym szokiem. Początkowo myślałem, że zwariował. Ja, w moim wieku, mam się oblewać zimną wodą. Ale wyjaśnił mi dokładnie. Nie chodzi o zimny prysznic, który mógłby być zbyt gwałtowny dla naszego serca. Chodzi o umycie twarzy, szyi, przedramion zimną wodą. Ten kontakt z zimnem na kilka sekund wystarczy, żeby obudzić cały układ nerwowy. To jak dzwonek alarmowy dla ciała, uwaga, zaczynamy dzień. Spróbowałem następnego dnia. Po wypiciu wody poszedłem do łazienki i napełniłem umywalkę zimną wodą. Zanurzyłem w niej twarz na kilka sekund. Ten pierwszy raz był szokiem, zimno, nieprzyjemne. Ale potem, gdy podniosłem głowę i wytarłem twarz, poczułem coś niesamowitego. Jakby ktoś włączył wszystkie światła w moim ciele na raz. Byłem w pełni przytomny, czujny, żywy. Zimna woda na twarzy pobudza tysiące małych nerwów, które wysyłają sygnały prosto do mózgu. Mówią mu, jesteś tutaj, jesteś teraz, czas działać. Dodatkowo zimno sprawia, że naczynia krwionośne kurczą się, a potem rozszerzają, co poprawia krążenie. To naturalna gimnastyka dla układu krwionośnego. Skóra staje się jędrniejsza, policzki nabierają zdrowego koloru, oczy się rozjaśniają.
Teraz robię to codziennie. Twarz, szyja, przedramiona, wszystko pod zimną wodą na kilkanaście sekund. To nie jest przyjemne w tradycyjnym sensie, ale uczucie po tym jest wspaniałe. Czuję się jak nowonarodzony, gotowy na wszystko. A moja skóra? Ludzie mówią, że wyglądam młodziej niż 5 lat temu. To nie kosmetyki, to naturalna regeneracja, którą wywołuje zimna woda. Szósty krok to coś, co wydawało mi się trudne do wprowadzenia, ale okazało się najważniejsze ze wszystkiego. To chwila wdzięczności. Pamiętam, jak pewien stary ksiądz powiedział mi na spowiedzi: synu, dzień zaczęty od dziękczynienia to dzień, który Bóg błogosławi. Te słowa utkwiły mi w sercu. Po tym, jak obmyję twarz zimną wodą, siadam przy kuchennym stole. Mam tam swoje ulubione miejsce, przy oknie, gdzie widzę jabłoń w ogrodzie. Zamykam oczy na chwilę i myślę o trzech rzeczach, za które jestem wdzięczny tego dnia. Mogą to być najprostsze rzeczy, że obudziłem się, że słońce świeci, że ktoś mnie kocha, że mam dach nad głową, że słyszę śpiew ptaków. Na początku było mi z tym trudno. Po śmierci żony wydawało mi się, że nie mam za co dziękować. Życie straciło smak. Ale zacząłem od małych rzeczy. Dziękowałem za ciepłą wodę w kranie. Za chleb w domu. Za to, że nogi mnie niosą. I powoli, dzień po dniu, zacząłem dostrzegać więcej. Telefon od córki. Uśmiech sąsiadki. Kwiat, który zakwitł w ogrodzie. Ta praktyka zmieniła coś głęboko w moim sercu. Przestałem patrzeć na życie przez pryzmat tego, czego mi brakuje. Zacząłem widzieć bogactwo tego, co mam. A wiecie, co się dzieje, gdy zaczniecie dzień od wdzięczności? Wasze ciało produkuje hormony szczęścia, serotonina, oksytocyna. To nie żadna magia, to chemia mózgu. Ale efekt jest taki, jakby ktoś włączył światło w ciemnym pokoju. Teraz ta praktyka jest dla mnie jak codzienna modlitwa. Czasami mówię na głos: dziękuję Boże za ten dzień, za siły, za miłość, która mnie otacza. Czasami po prostu czuję tę wdzięczność w sercu. Nie ma znaczenia jak, liczy się intencja. I to uczucie niesie mnie przez cały dzień. Nawet gdy coś trudnego się przytrafi, mam w sobie tę kieszonkę światła, do której mogę wrócić. Siódmy krok, ostatni, ale nie najmniej ważny, to śniadanie. Ale nie takie śniadanie, jakie większość ludzi je dzisiaj. Nie kawa z papierosem, nie bułka w biegu. Prawdziwe, pełne śniadanie, zjedzone w spokoju, ze świadomością. Pan Stefan powiedział mi coś mądrego: śniadanie to paliwo na cały dzień. Jeśli wsypiesz do baku złej benzyny, silnik będzie kaszlał.
Moje śniadanie jest proste, takie jak jadali moi rodzice i dziadkowie. Owsianka na wodzie z miodem, czasem z jabłkiem. Jajko na miękko. Kromka ciemnego chleba rażowego z masłem i szczypiorkiem. Kubek ciepłej herbaty ziołowej, rumianek albo mięta. To proste rzeczy, ale każda ma swoją moc. Owsianka to pokarm dla mózgu, powolne węglowodany, które dają energię na długie godziny bez skoków cukru we krwi. Jajko to białko i tłuszcze, które budują i naprawiają ciało. Chleb razowy to błonnik, który oczyszcza jelita. Miód to naturalna energia i leki na wszystko. Zioła to spokój dla nerwów. Ale najważniejsze jest to, jak jem. Nakrywam stół, nawet jeśli jem sam. Używam prawdziwego talerza, nie jem nad zlewem. Siadam wygodnie, wyprostuję plecy. I jem powoli, smakując każdy kęs. Odkładam łyżkę między kęsami. Żuję dokładnie, nie połykam w pośpiechu. To jest jak medytacja, jestem w pełni obecny przy tym, co robię. Gdy jecie w ten sposób, dzieje się kilka rzeczy. Po pierwsze, trawicie lepiej, żołądek nie musi się męczyć z dużymi kęsami. Po drugie, jecie mniej, bo czujecie sytość szybciej. Po trzecie, czujecie smak prawdziwego jedzenia, nie tylko wypełniacie dziurę w brzuchu. Po czwarte, dajecie swojemu ciału i umysłowi moment spokoju przed rozpoczęciem dnia. Moja córka, gdy pierwszy raz zobaczyła, jak jem śniadanie teraz, zapłakała. Powiedziała: tato, widzę, że naprawdę cieszysz się życiem. I to prawda. To śniadanie to nie tylko jedzenie, to celebracja faktu, że żyję, że mam zdrowie, że mogę smakować, czuć, cieszyć się. To małe święto każdego ranka. Te 7 kroków, spokojne obudzenie, masaż stóp, skręty kręgosłupa, szklanka wody, zimna woda na twarz, chwila wdzięczności i świadome śniadanie, to nie zajmuje więcej niż 20, może 30 minut. Ale te 30 minut zmienia całe pozostałe 23,5 godziny dnia.